Cześć moi mili, z tej strony Adam Chodorowski ze sklepu modelarskiego tank models kropka p l. E, witam oczywiście swoich nowych subskrybentów. E, bardzo mi miło, że dołączyliście do grona e, ponad trzech tysięcy osób, które subują mój kanał. E, witam oczywiście nowych wspierających i chciałbym Was jednocześnie zaprosić na film unboxing poświęcony sprzętowi inżynieryjnemu. E, mianowicie schodzimy na ziemię, już nie, wylądowaliśmy i teraz chciałbym Wam zaprezentować najnowszy model od firmy K M Model. Jest to e, francuski e, ciągnik inżynieryjny, ciągnik kołowo-gąsienicowy z mostem. E, ten model jest w skali jeden siedemdziesiąt dwa. Zwróćcie uwagę, jaka jest już zmiana pudełka w porównaniu do innych, a tutaj dla porównania trzy piątka. No i oczywiście chciałbym Was teraz zaprosić na e, rys historyczny Codera, a następnie na unboxing.
Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, chcesz, żeby się rozwijał, a nie jesteś subskrybentem, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że klikniesz w subskrybuj, następnie w dzwonek, otrzymasz powiadomienia i oglądaj kolejne filmy. Dziękuję Ci. Francuskie Ministerstwo Wojny w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku określiło program rozwoju nowych czołgów. Założono, że nowe czołgi będą w stanie pokonywać okopy o szerokości dwóch i pół metra, a ciężkie czołgi nawet okopy o szerokości czterech i pół metra. Jednak nowe czołgi nie spełniły tych wymagających parametrów, dlatego w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku firma Société Coder z Marsylii otrzymała zlecenie opracowania specjalistycznego pojazdu inżynieryjnego umożliwiającego rozłożenie pomostu nad przeszkodą terenową. Miał to być pomost o długości ośmiu metrów o konstrukcji umożliwiającej czołgom pokonywanie przeszkód przeciwczołgowych w terenie, jak i również na drodze. Urządzenie do układania pomostu miało wykorzystać układ hydrauliczny sterowany z wewnątrz pojazdu. Podstawą projektu była zmodyfikowana platforma półgąsienicowa ciągnika artyleryjskiego Somua M C L pięć z mocniejszym sześciocylindrowym silnikiem, który nosił oznaczenie M S C L pięć.
Prototyp został dostarczony armii we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, a następnie poddany testom. Zasada układania polegała na tym, że pojazd z załadowanym mostem podjeżdżał do przeszkody, uruchamiał podpórki umieszczone w jego części, co zwiększało stabilność pojazdu, a następnie za pomocą hydraulicznie sterowanego stożkowego ramienia, na którym był zamocowany most, był układany nad przeszkodą. Most był szerokości dwa przecinek dwadzieścia metrów, długość ośmiu metrów, w rzeczywistości pozwalał pokonywać przeszkodę o szerokości sześć siedem metrów, a jego nośność wynosiła dwadzieścia ton. Testy obejmowały sto przejazdów maszyn firmy Somua i sześćdziesiąt przejazdów maszyn Sharp B jeden. Kabina i komora silnikowa były opancerzone blachami o grubości od ośmiu do dziesięciu milimetrów. Ocena pojazdu nie była korzystna. Zarzucono mu, że podczas rozkładania mostu pojazd był widoczny dla obserwatorów wroga. Ochrona balistyczna przed pociskami była niewielka, a ogólnie koncepcja nie miała wyraźnych zalet w porównaniu ze standardowymi mostami składanymi ręcznie. dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku projekt został anulowany. Prototyp wpadł w ręce niemieckich oddziałów. Dalszy los prototypu nie jest znany. Pojazd nosił numerację M jedenaście dwieście sześćdziesiąt dziewięć. A teraz zapraszam na unboxing. Jeżeli jest to kolejny film, jaki oglądasz na moim kanale, podoba Ci się on, chcesz, żeby się rozwijał, a nie jesteś subskrybentem, zapraszam do subskrypcji. Wystarczy, że klikniesz w subskrybuj, następnie w dzwonek, otrzymasz powiadomienia i oglądaj kolejne filmy. Dziękuję Ci.
No i mam nadzieję, że wiecie troszeczkę więcej na temat Codera. Mam nadzieję, że ten rys historyczny w moim wykonaniu Wam się podoba. Mnie się on podoba. <laughs> E, inaczej, gdybym nie miał takiego poczucia, e, to bym nie robił tego. W każdym razie, moi mili, e, przechodzimy do unboxingu. Po prostu, to jest pudełeczko drobniutkie, e, z modelem w skali jeden siedemdziesiąt dwa i pokażę Wam dzisiaj to, co znajduje się tutaj w tym pudełku, a to pudło to jest skala jeden siedemdziesiąt dwa i pokażę Wam tyle. I jest po kokardkę zapchane, posłuchajcie, wydrukami trzy D. Strach mi jest to ruszyć, boję się. Proszę bardzo, <clears throat> Jaś przyjdzie, Jaś kupi, Jaś ogląda. Ja nie będę tego rozpakowywał, bo naprawdę z duszą na ramieniu, yy, otwierałem. E, teraz przechodzimy w takim razie do skali jeden siedemdziesiąt dwa.
Mamy wszystkie informacje na opakowaniu w języku polskim, w języku angielskim. Czy coś jeszcze z boku? Nie, z boku tak, jest jeszcze. E, ułatwia to przechowywanie na regale, ale drogi Konradzie, jakbyś to zrobił pod tym kątem, byłoby jeszcze fajniej. W każdym razie bardzo mocne pudełko, e, bardzo dobrze chroni e, model. No i teraz zaglądamy sobie do pudełka. No i mamy standardowo, jak to w K M Model ma zwyczaj, e, rozpiskę farb e, do malowania tego modelu. No i teraz się zacznie zabawa. O właśnie, czyli będziemy mieli tak, jeden z, jedną część modelu i drugą część, znaczy część części do modelu. Odłożymy sobie to na chwilę. Wow, no powiem wam, jest moc. Jest moc, powiem wam. E, fajnie, że Konrad maluje, no znaczy maluje, co ja mówię, maluje. E, że robi modele z innego koloru e, żywicy, aniżeli pozostali producenci, e, w tym i ja. E, fajna jest, e, to jest w ogóle bardzo dobrogatunkowa e, żywica. E, no i teraz od czego by tu zacząć? Powiem wam, sam nie wiem, ale chyba zacznę od tej największego wydruku. Czyli krótko mówiąc, oglądamy samego kodera. Bardzo duża ilość części. Powiem wam, że robi to duże wrażenie, jak patrzę na tyle, na taką ilość części. Nie wiem, czy podpowiedzieć Konradowi, żeby troszeczkę może rozbił te zestawy, w sensie części, żeby były troszeczkę oddzielnie, żeby to nie było wszystko na takiej podstawie <clears throat> i nie jestem w tym osamotniony, ponieważ wiele osób też mi zwróciło na to uwagę. I teraz jak ja patrzę na ten model, no to powiem wam, robi to, faktycznie robi to wrażenie, ale nie wiadomo od czego zacząć, więc zaczniemy od samej budy. Bardzo dobra jakość wydruku, zero linii jakichkolwiek, więc jak się przyjrzycie, to na powierzchniach, tych gładkich, płaskich powierzchniach nie ma żadnego śladu, że był to wydruk. Bardzo fajny napis też jest Coder. No, jak sama nazwa, tak? Coder miał op- opracować ten pojazd na ciągniku kołowo-gąsienicowym Somua.
Co tu dalej mamy? Masę, masę detali w tym miejscu tak samo się znajduje. Tu jeszcze jakieś są elementy chyba. Tu mamy elementy ramy z elementami właśnie samego dźwigu. I teraz zobaczymy sobie, co tu mamy, jakie tu mamy elementy. Widzę, że mamy <clears throat> podpory, które znajdują się tutaj. Gdzie jest moja magiczna różdżka w wersji small? Tu mamy podpory, jedną podporę, tu mamy drugą. Tu mamy fragment właśnie dźwigu, który opuszczał cały most, który za chwilę obejrzymy. Teraz warto przyjrzeć się układowi jezdnemu kołowo-gąsienicowemu, znaczy gąsienicowemu. No jest kawał dobrej roboty tutaj Konrad odwalił. Ma to ręce i nogi. I nie jest to wydruk na zasadzie pięć części na krzyż i rób co chcesz, tylko można powiedzieć, że jest to pełnowartościowy model i, i jest co, czym się bawić tutaj. No oczywiście nie jest to model dla początkujących lub weekendowych modelarzy, nawet jak dużo modeli skleiliście, ale są to typu Tamiya jakaś, Airfix, Hasegawa, może być dla Was problem sklejenie tego modelu. To jest model bardziej dla zaawansowanych modelarzy. O wow! No i teraz mamy dźwig. No kawał, powiem Wam, dźwig, no co ja mówię, dźwig. A tu jest cały most. Dźwig to był tam, a tu jest most. Powiem Wam, naprawdę bardzo fajnie to jest wykonane i to jest niesamowicie ciekawy model, ze względu na to, że ten model do tej pory <clears throat> dla wielu modelarzy nie istniał, chociażby pod względem nie wiedzieli, że był Coder, że był taki pojazd, był taki e, ciągnik e, kołowo-gąsienicowy przerobiony właśnie na e, most i wiele osób, w tym powiem Wam ja, nie miałem zielonego pojęcia, że był taki pojazd. Wiem, że były inne rodzaje mostów mobilnych, ale że e, Francuzi, no tutaj niestety tylko jeden taki egzemplarz powstał. Powiem Wam, że kawał, kawał dobrej roboty. Co tutaj nam Konrad proponuje, jeżeli chodzi o farby?
No i tak, e, tu mamy numerację farb e, M M P zero trzydzieści pięć. No tu jest akurat ciemnozielony e, kolor. Nawet jest opisane jako Russian, ale wiecie, jak to jest z farbami, że za chwilę ta farba będzie w innym zestawie. Tutaj jeżeli chodzi o, co tutaj mamy? M M M zero jeden, czyli Metallic Burnt. Wow. Dalej trzydzieści, M M P trzydzieści, Red Brown, Earth Red Brown Merdek. Mamy. Następnie mamy, no właśnie, tu jest przepiękny kolor. Muszę wam pokazać, jak się tym chromem, jak ten chrom w ogóle się kładzie, bo jest to chrom chrom i to jest M M C zero zero jeden. No i tutaj ostatni e, Tire Black e, Metallic, nie, to jest M M, tak, M M P, a nie, dlaczego ja M M M dwa? Control, dobra, tu wziąłem Metallic e, Barnara, dobrze wziąłem. No i moi mili, to są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ja wziąłem pięć, któreś nie wziąłem, a M M P, czyli do kół, opony, po prostu krótko mówiąc. E, wszystko co gumowe malujemy M M P zero czterdzieści. E, farby Wam zaprezentowałem. Dziękujemy farbom za bycie. E, chciałem Was teraz, oczywiście wiecie do czego zaprosić. E, no i oczywiście teraz Was poinformuję, że to już jest koniec filmu. E, bohaterem był e, francuski e, ciągnik inżynieryjny somua coder. Linki do sklepu znajdziecie pod filmem w opisie i ten model jest w skali jeden siedemdziesiąt dwa, jeden czterdzieści osiem i jeden trzydzieści pięć. Dzięki za uwagę, do następnego unboxingu, do następnego spotkania, krótko mówiąc.